Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump powiedział w poniedziałek, że Hamas musi się wkrótce rozbroić, jeśli nie chce ponieść surowych konsekwencji. Jego komentarze zostały wygłoszone na konferencji prasowej na Florydzie po rozmowach z premierem Izraela Benjaminem Netanjahu, podczas których obaj przywódcy omówili między innymi drugą fazę zawieszenia broni w strefie Gazy.
If they don't disarm, as, as they agreed to do, they agreed to it, and then there'll be hell to pay for them. And uh, we don't want that. We're not looking for that. But uh, they have to disarm within a fairly short period of time.
Druga faza, która ma rozpocząć się w styczniu, obejmuje całkowite wycofanie się Izraela ze strefy Gazy, rozbrojenie Hamasu i ustanowienie palestyńskiego komitetu, który będzie tymczasowo rządził strefą Gazy.
And speaking of Iran, I hope they're not trying to build up again, because if they are, they have no choice but very quickly to eradicate.
Trump powiedział, że oczekuje, iż odbudowa strefy Gazy rozpocznie się dość szybko, ale nie podał dalszych szczegółów dotyczących harmonogramu ani tego, kto będzie odpowiedzialny za budowę. Palestyńska enklawa została zniszczona przez ponad dwa lata walk między Izraelem a Hamasem.